Wioleta Piątkowska, witam Państwa serdecznie i zapraszam na rozmowę tygodnia. Dziś z naszymi kamerami gościmy na treningu Ciechanowskiego Klubu Bokserskiego. Już za moment wywiad z jednym z trenerów, będących jednocześnie prezesem klubu. Zapraszamy. Panie Michale, przede wszystkim na początku dziękujemy za zaproszenie na trening. Jest nam niezmiernie miło. Za nami jest mnóstwo dzieciaków, który, którzy, które przepraszam, trenują boks. Czy boks jest sportem dla każdego? Zacznijmy od tego.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja dziękuję bardzo, że Państwo się zgodzili przyjść. E, tak jest, boks jest, boks jest sportem dla każdego, e, niezależnie od wieku. E, u nas e, zaczynają dzieci tre, trenować w wieku już od piątego roku życia i jakby maksimum nie ma, nie ma tutaj znaczenia, tak? Mamy czterdziestolatków takich jak ja, mamy pięćdziesięciolatków, mamy trzydziestolatków, także nie ma znaczenia, ile się ma lat, w jakim się jest stadium, że tak powiem, fizyczności. Można przyjść, spróbować, zobaczyć. Myślę, że sport boks sportem jest dla każdego ze względu na to, że jakby rozwija całe ciało, tak? Tutaj każdy trening jest inny i jak patrzymy, tak, jak te dzieciaki ćwiczą, tutaj nie ma mięśnia, który dzisiaj nie będzie poruszony.
A co najważniejsze, dzieciaki nie tylko ćwiczą, ale są również zadowolone z tych ćwiczeń, a to bardzo ważne. Panie Michale, chciałabym się zapytać nieco o historię. Jak rozpoczęła się Pana przygoda z boksem? Czemu akurat boks, a nie na przykład piłka nożna, siatkówka czy może pływanie?
No tak, piłka nożna była, niestety kolano, uraz kolana za, zabronił. Tak, w boksie byłem już e, chyba zakochany od, od młodych lat. Zacząłem trenować e, jako młody człowiek kickboxing, później gdzieś tam boks, później znowu zaprzestałem, później wróciłem do tego boksu. No i nagle jakby urodziła się teza, że chcemy e, mieć, e, mieć swój klub, tak? Tutaj z trenerem Marcinem e, gdzieś tam ciężko na to pracowaliśmy. Na początku zaczynaliśmy w bardzo małej grupie, e, ośmioosobowej. E, myśleliśmy, że jakby to nie przetrwa, znaczy my mieliśmy nadzieję, że przetrwa, ktoś nam mówił, że nie przetrwa. Zaczynaliśmy, było ciężko, natomiast efekt jest wyśmienity. W tej chwili mamy sześć czy siedem grup, które jakby rozwijają się bardzo mocno. Codziennie ktoś jakby pyta o treningi, tak? Wiadomo, że nie, nie, nie jesteśmy już w stanie przyjąć każdego, ale, ale jest to naprawdę przedsięwzięcie wyśmienite.
Mhm. A jak wyglądają same treningi? Ile one trwają czasowo?
Treningi trwają od godziny do godziny trzydzieści, zależy co robimy, jaka to jest grupa, czy to jest poziom zaawansowany, czy to jest poziom e, Podstawowy, że tak powiem, pie, pierwszy, pierwsze te treningi, więc one trwają wtedy krócej. E, kobiece treningi też trwają krócej, ponieważ też e, dodaliśmy na koniec treningów rozciąganie i zdrowy kręgosłup, więc trening w zasadzie trwa godzinę, godzinę piętnaście i później te piętnaście minut rozciągania e, kręgosłupa i całego ciała, żeby e, nie powodowało to jakiegoś bólu, spięcia mięśniowego.
Mhm. Od jakiego wieku najlepiej rozpocząć treningi?
Ja myślę, że osiem lat to jest taki super wiek, wtedy dzie- te dzieci już e, e, jakby czują, co do nich mówimy, e, słuchają się fajnie, rozumieją, bo chcę zaznaczyć jakby wszystkim, że boks to jest e, myślenie, tak? Tutaj e, każdy mówi, a boks to walenie się po głowach. Absolutnie nie. To jest dokładnie.
Często jest tak kojarzone.
Często kojarzymy, ja jakby zmieniam tezę, boks to jest przede wszystkim obrona, ale też jakby myślenie o tym, co robimy, tak? I tutaj te dzieciaki już rozumieją, tak? Że bez tego no nie da rady, tak? Samo to przejście, czy jakby pokazanie wszystkim, co mają robić, tak? One muszą pomyśleć, że wiem, co za chwilę będę robił.
Mhm. Czy współpracujecie z jakimiś innymi organizacjami, placówkami?
E, tak jest. Współpracujemy z MOPS-em Ciechanowskim, ze Świetlicą tutaj. E, jest grupa dwudziestu sześciu dzieci, e, która dwa razy w tygodniu nas odwiedza i mają tu treningi. E, mamy podpisaną umowę z M K S-em Ciechanów na taką współpracę. Jak my organizujemy imprezy, zapraszamy ich, jak oni organizują imprezy, zapraszamy ich. E, przyjeżdżają do nas na sparingi chłopaki z Płońska, także mm, mamy i tam e, gdzieś tam kontakty. W tej chwili nawiązaliśmy też, e, są prowadzone rozmowy z Żoliborską Szkołą Boksu, gdzie też e, mamy nadzieję, że gdzieś tam się spotkamy. No i od stycznia zaczynamy już ostro, z, mamy kilku już zawodników, którzy chcą e, gdzieś tam zawalczyć i zaczynamy ostro pokazywać się jakby w całej Polsce.
Mhm. Treningi jak często się odbywają? Bo wiemy, że trwają od godziny do półtorej godziny, natomiast z jaką częstotliwością?
E, treningi w ogóle w klubie bokserskim e, ciechanowskim oczywiście odbywają się codziennie od godziny osiemnastej do dwudziestej trzydzieści. E, z tym, że tu są podzielone jakby na grupy, tak? Zaawansowana grupa ma treningi trzy razy w tygodniu, dzieciaki mają dwa razy w tygodniu, grupa pionierska dzieci ma raz w tygodniu, grupa kobiet ma dwa razy w tygodniu i grupa mm, e, dzieciaków z, ze świetlicy tutaj miejskiej ma też dwa razy w tygodniu.
A jak trafić do takiej grupy zaawansowanej?
E, no trzeba ciężko pracować. <laughs> Trzeba, <laughs> tak, ciężko.
Tylko ciężko pracować, aż.
No tylko albo aż, to zależy jaki kto ma predyspozycję, prawda? Natomiast no, grupa zaawansowana to już jest to hardcore, ćwiczymy bardzo intensywnie. Myślę, że no, rok czasu trzeba popracować, żeby już dostać się do takiej grupy, tak?
Mhm. Panie Michale, gdzie szukać informacji na wasz temat?
Na naszym fanpage'u Ciechanowski Klub Bokserski, C K B, tam są wszystkie nowinki, wszystkie informacje, kiedy, gdzie odbywają się treningi, w jakich godzinach, jakie grupy.
Także mm, można zawsze do nas dołączyć, przyjść, zadzwonić, porozmawiać. Pierwszy trening jest gratis, żeby ktoś zobaczył, spróbował, czy pasuje mu to, czy się nadaje, tak? Bo nie wszyscy, nie wszystkim to pasuje, tak?
Rozumiem, panie Michale, dziękujemy. Natomiast państwa zapraszamy na kolejną rozmowę. Za moment będziemy rozmawiać z menadżerem klubu Ciechanowskiego Klubu Bokserskiego, panią Izabelą Kołakowską. Do zobaczenia. Jesteście pionierami, jeżeli chodzi o zajęcia z dziećmi z autyzmem oraz dziećmi z Aspergerem. Od kiedy te zajęcia trwają, jak często się odbywają i skąd przede wszystkim pomysł?
Ja też głównie pracuję jako pedagog specjalny w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Na co dzień pracuję w ogóle właśnie w przedszkolu z dziećmi z autyzmem. Jak trafiłam tutaj na zajęcia, to właśnie tak sobie połączyłam moje dzieci w przedszkolu z boksem i stwierdziłam, że to też, to by było też takie bardzo dobre, taka dobra taka forma terapii, tak? Z jednej strony forma terapii, ale z drugiej strony możliwość, my wyszliśmy z taką jakby, no, wyszliśmy z propozycją dla rodziców właśnie dzieci z autyzmem, z Aspergerem, w ogóle dzieci ze spektrum, z zaburzeniami integracji sensorycznej czy z zaburzeniami zachowania, żeby mogły tu przyjść na te zajęcia, bo właśnie dużo mogą się nauczyć. Przede wszystkim czego? Mogą nauczyć się właśnie takiej samodyscypliny, mogą nauczyć się takiej pewności siebie, otwartości, bo to są zajęcia jednak w grupie, w małej grupie, ale są w grupie. Jest nas troje, więc trzech trenerów, więc mamy też taką możliwość indywidualnego podejścia do każdego dziecka, tak? Uczymy poprzez te zajęcia bokserskie, uczymy, jak można robić, radzić sobie z, ze złymi emocjami, z agresją, tak? Że są metody, nad którymi możemy popracować i my pokazujemy, tak? Jak możesz sobie poradzić z, nie wiem, z złym nastrojem, z nadpobudliwością. I stąd taki się zrodził właśnie pomysł, który, który trenerzy zaakceptowali i okazuje się, że to jest bardzo dobry pomysł, bo jest coraz więcej chętnych rodziców i osób.
Rozumiem, że treningi odbywają się razem z rodzicami. Rodzice uczestniczą, tak?
To znaczy mamy tylko jednego uczestnika takiego, który uczestniczy z rodzicem na razie, ale już jest tak stopniowo, przyzwyczaja się.
Pozostałe dzieci samodzielnie, tak?
Pozostałe dzieci są samodzielne, tak, samodzielnie uczestniczą, ale mamy też właśnie wprowadzony, znaczy w tej grupie akurat, ale chcemy też to rozszerzyć, bo też takie zajęcia z rodzicami, dziecko-rodzic. Raz w miesiącu spotykają się wszyscy na sali dziecko-rodzic i robimy wspólnie zajęcia, żeby dzieci miały też takie poczucie e, też współpracy z rodzicami, takiej integracji z rodzicami. I musimy jeszcze powiedzieć, że to jest bardzo fajna forma e, takiej zajęć, terapii. E, rodzice i dzieci dostają nagrody na koniec, e, także...
Wszystko odbywa się w wesołej, pozytywnej atmosferze.
Tak, bo to, to jest taki nacisk na zajęcia ogólnorozwojowe z, z tymi technikami bokserskimi. Także tutaj dbamy też o kondycję, dbamy też o prawidłową postawę ciała, tak? Ze względu na to, że mamy też problem teraz z postawami dzieci, tak? Czy są, czy że są za bardzo zgarbione, czy te różne wszystkie skoliozy. Bierzemy też to wszystko pod uwagę, tak jakby w jedną całość składamy to wszystko.
Łączymy to z boksem, bo chcemy też właśnie tak jakby wyjść z tego stereotypu, tak, że boks to jest tylko takie lanie się, przepraszam za, za takie wyrażenie.
Pani Izo, wiemy również, że w klubie bokserskim macie sekcję kobiet.
Tak, zgadza się, zgadza się. Jeżeli chodzi o panie, to mogą przychodzić na wszystkie treningi, nawet jeżeli są te treningi dla osób dorosłych, ale my wyszliśmy też naprzeciw dla pań i utworzyliśmy taką grupę. Zajęcia odbywają się dwa razy w tygodniu, to są wtorki i czwartki na godzinę dziewiętnastą piętnaście. I to są zajęcia typowo dla pań i też tu zwracamy uwagę na, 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 na kręgosłup, tak? Że, że też dbamy o to, żeby było wzmacnianie, kręgo, wzmacnianie mięśni przykręgosłupowych, żeby były rozciąganie, takie elementy aerobiku i dołączamy do tego właśnie też elementy techniki z boksu.
Mhm. Pani Izo, co w momencie, kiedy ja bym się chciała, załóżmy, do was zapisać, ale obawiam się, że kondycyjnie nie dam rady. Sprawdzicie to na pierwszych zajęciach?
Oczywiście, bo jest tak, że my tak, mamy takie podejście też indywidualne, tak, do każdej osoby, która przychodzi. Zdajemy sobie sprawę, że osoby, które do nas dołączają, mogą nie ćwiczyć przez długie lata, tak? I nagle teraz postanawiają zmienić coś w swoim życiu i dołączają. Także my na to wszystko zwracamy uwagę. Nie ma tak, że przychodzimy i musimy po prostu dostosować się, ta, ta nowa osoba dostosować się do kondycji pań, które już uczestniczą przez jakiś dłuższy czas.
Przepraszam, czy mogę ci przeszkodzić? Jak masz na imię?
Aleksander Garstka.
Powiedz mi, Aleksandrze, ile czasu już trenujesz boks?
Dwa lata.
I powiesz nam, jak wyglądają treningi, jaka jest atmosfera na nich?
Że po prostu bijemy worki, trenujemy i <clears throat> po prostu mój tata nas trenuje i e, na, <laughs> jakby o atak, no to w, dziesięć procent ataku jest w boksie, a reszta to tylko, nie wiem, jakieś zejścia albo obrona.
Mhm. A jak zaczynałeś trenować boks, to co było dla ciebie najcięższe, najtrudniejsze? Co ci sprawiało najwięcej problemów?
No, pompki, walka z cieniem i brzuszki.
Teraz już nie masz z tym żadnych problemów?
Nie, nie mam.
Mhm. A powiedz mi, dlaczego warto zacząć trenować boks? Jakbyś mógł powiedzieć to do swoich rówieśników? Czemu warto tutaj przyjść, założyć te rękawice i naparzać w ten worek?
No bo wtedy uczysz się obrony <clears throat> i na przykład jak ktoś na, nie wiem, na ulicy albo w szkole ktoś cię zaczepi, żeby umieć się obronić.
Mhm. A wiążesz swoją przyszłość z boksem?
Tak.
Dziękujemy ci bardzo. Nie przeszkadzamy już w treningu. Wracaj do boksowania. Możemy przeszkodzić? Cześć, jak masz na imię?
Mateusz.
Mateusz, powiedz nam, jak długo już trenujesz boks?
Yy, około roku.
Około roku. I co było na początku najtrudniejsze, jak zaczynałeś trenować?
Najtrudniejszego yy, utrzymać dobrą kondycję, bo ta kondycja męczyła, nie było yy, można yy, swobodnie oddychać. To było ciągle, ciągle y, ćwiczenia i...
Problem z łapaniem oddechu. Teraz też on występuje, czy już sobie dałeś radę?
Nie, już kondycja jest y, większa, lepsza i nie ma takiego problemu.
Mhm, rozumiem. A jakbyś y, mógł powiedzieć, czemu warto dołączyć do waszej, bo mogę nazwać was bokserską rodziną?
Y, dlatego, że można tutaj dorobić siły, kondycji, nauczyć się zasad jak ciosów prostych, sierpów i podbródkowych.
Mhm. A wiążesz swoją przyszłość z boksem? Czy na razie to hobby?
Na razie to hobby, potem może.
Mhm. Mateuszu, jeszcze chciałabym, żebyś nam powiedział, jaka atmosfera panuje na treningach. Trenerzy dają ostry wycisk?
Potwierdzam.
<laughs> Potwierdzasz, tak? A ile czasu trwa jeden trening i jak często się spotkacie?
Około godzinę, dwa razy w tygodniu.
Okej, dziękuję ci bardzo. Zacznijmy od tego, żebyś nam się przedstawiła.
Cześć, jestem Ania.
Mhm. Ania, powiedz nam, jak długo już trenujesz boks?
Boks trenuję od y, niecałego roku.
Mhm. I co było najcięższe podczas tych pierwszych treningów?
Y, Wydaje mi się, że systematyczne przychodzenie na wszystkie treningi.
Mhm. Wiemy, że nie trenujesz w sekcji kobiet, tylko nazwijmy ją sekcją mieszaną. Więcej jest tutaj panów. Nie sprawia ci to żadnego problemu?
Wydaje mi się, że nie sprawia mi to problemu, bo jakoś dam radę się dostosować do wszystkich uczestników.
Mhm. A nie masz oporów jak każda kobieta, to jednak są mężczyźni wysportowani, że coś ci nie wyjdzie, że coś nie pójdzie po twojej myśli, nie masz żadnych takich oporów?
Nie mam takich oporów, bo zawsze staram się dążyć do tego, żeby wszystko robić jak najlepiej i dawać z siebie wszystko.
Mhm. A jaka atmosfera panuje na treningach?
Y, Jest strasznie luźno i każdy ma ze sobą dobry kontakt i po prostu no jest super, bo wiemy, że możemy ze sobą w każdej chwili pogadać i siebie wspierać wzajemnie.
Mhm.
O.
Mhm. A czy wiążesz swoją przyszłość, być może karierę zawodową z boksem?
Y, Myślę, że tak, ponieważ y, z trenerami przygotowujemy się, bo chciałabym zacząć brać udział niedługo w zawodach.
Mhm. Czyli to jest tylko stereotyp, że boks nie jest dla kobiet.
Tak, dokładnie.
Mhm. Chciałabym jeszcze, abyś na zakończenie powiedziała, czemu warto do was dołączyć, czemu warto wstąpić w wasze szeregi.
Ym, ogólnie mówiąc, to rozwijamy się przede wszystkim. Y, pracujemy nad sobą, nad tym, co robimy tu i poza klubem i, i no, no, zachęcam jak najbardziej, bo, bo jest super atmosfera.
Mhm. Dziękujemy ci, Aniu, za rozmowę. Państwu natomiast dziękujemy za uwagę. Jak sami Państwo widzicie, boks jest jednak dla każdego. Do zobaczenia.